Co dla takich klubów jak Górnik Strachocina oznacza udział w tej dzisiejszej gali podkarpackiej piłki nożnej?
Dla Górnika Strachocina to jest naprawdę duże wyróżnienie chyba i żeby była to taka reklama dla tak małej wioski spod Sanoka. Ostatnio rozmawiając z ludźmi, no, są bardzo zadowoleni, że jest osoba, która może reprezentować Górnika właśnie na tak wielkiej gali, jaka jest piłkarska gala w Rzeszowie.
Ta gala to jedna, a jaka twoim zdaniem jest obecnie kondycja podkarpackiej piłki nożnej?
Mi się wydaje, że kondycja podkarpackiej piłki z roku na rok wzrasta, jest coraz bardziej taka fajna, dynamiczna, gdzie coraz więcej ludzi chyba zagląda tutaj na Podkarpacie. Widać to, mówię, po różnych organizowanych piłkarskich meczach reprezentacji młodzieżowych. Tak więc to Podkarpacie chyba teraz dopiero zaczyna się liczyć w tym.
Dziękujemy. Dzięki, Fabian. Miłego wieczoru.